Niewątpliwie nazwisko Haydna nie jest pierwszym, jakie przychodzi nam na myśl, kiedy zamierzamy wymienić czołowych kompozytorów operowych. Symfonie, owszem, napisał ich ponad sto. I jeszcze jakieś pięćdziesiąt dwie sonaty fortepianowe i osiemdziesiąt cztery kwartety smyczkowe, nie wspominając o tuzinie mszy, czterech oratoriach i około stu sześćdziesięciu kompozycjach kameralnych na baryton. Pisanie na baryton, mało znany instrument przypominający skrzyżowanie wiolonczeli i gitary, stało się czymś w rodzaju specjalności Haydna. Jego szef, książę Nikolaus Esterházy, był wielkim miłośnikiem tego instrumentu i miał zwyczaj grywać na nim całymi godzinami. Może Państwa zatem zaskoczyć wiadomość, że Haydn napisał ponad dwadzieścia oper. Jeśli zupełnie nie kojarzą Państwo takich tytułów jak La Fedeltà Premiata, La Vera Costanza, Il Mondo della Luna, Orlando Paladino czy L'infedeltà delusa, proszę nie przejmować się, prawie nikt ich nie zna. Franz Joseph Haydn pochodził z niezamożnej rodziny od dwóch pokoleń zajmującej się kołodziejstwem. Przyszedł na świat w roku tysiąc siedemset trzydziestym drugim w małej austriackiej mieścinie Rohrau, niedaleko granicy z Węgrami. Osiemnastowieczne granice państwowe były mniej stabilne niż dzisiejsze. Jest zatem możliwe, że, jak twierdzą niektórzy uczeni, miejscowość ta była wtedy pod panowaniem węgierskim. Ale nazywanie Haydna kompozytorem węgierskim tylko niepotrzebnie zagmatwałoby sprawy, które i tak są już wystarczająco poplątane. Jako chłopiec Haydn miał bardzo ładny głos i śpiewał w chórze katedry świętego Stefana w Wiedniu. Kiedy zbliżał się do wieku dojrzewania, dyrygent chóru Georg Reuter zasugerował, że może chłopiec powinien zostać poddany kastracji dla zachowania pięknego głosu. Jednak ojciec Haydna szybko wybił wszystkim z głowy ten pomysł. Poglądy młodego Haydna nie zostały uwiecznione, ale bezpiecznie jest przypuszczać, że także nie był zachwycony, no bo któż by był?
Pierwszą swoją operę Der Krumme Teufel napisał w wieku zaledwie dziewiętnastu lat, kiedy dorabiał sobie jako muzykant na wiedeńskich ulicach. Razem z przyjaciółmi grał serenadę pod oknem sławnego komika Johanna Josefa Kurza, znanego jako Kurz Bernardon. Aktor pokazał młodemu kompozytorowi krótkie komiczne libretto i był to strzał w dziesiątkę. Der Krumme Teufel odniósł wielki sukces i wszyscy byli zdania, że jest bardzo zabawny. Wszyscy poza pewnym zrzędliwym szlachcicem, który uważał, że całość ma na celu drwiny z jego osoby i zakazał wystawiania dzieła. Może to jednak tylko przypadek, że nie zachował się żaden fragment muzyki Haydna z tej opery. Resztę swoich oper skomponował Haydn w czasie służby u księcia Nikolausa Esterhazego, który bez przerwy domagał się od niego, by coś pisał. Jeśli nie jeszcze jedno trio barytonowe, to nową symfonię albo operę dla uczczenia czyjegoś ślubu czy imienin. Książę Nikolaus miał skłonność do popisywania się. Kazał zbudować bajeczny zamek na wsi, by móc spędzać czas na polowaniu. Polowanie na kaczki na ulicach Wiednia nie spotyka się z aprobatą lokalnej policji, nawet jeśli się jest księciem. Pałac Esterháza nie był taką sobie zwyczajną chałupą. Poza wspaniałymi sypialniami, fantastycznymi salami balowymi miał własną kaplicę, szpital i nie jeden, ale dwa teatry. W czasie prawie pięćdziesięciu lat, jakie Haydn spędził w służbie rodziny Esterházych, napisał piętnaście pełnowymiarowych oper przeznaczonych do wykonania w mającym czterystuosobową widownię Teatrze Księcia. Większość z nich to dzieła lekkie i komiczne, ponieważ osiemnastowieczna publiczność lubiła szczęśliwe zakończenia. W operze Haydna Acide śmierć młodego pasterza Aciza na końcu nie spodobałaby się widzom, więc Haydn kazał przywrócić go do życia morskiej bogince Tetydzie. Acis powraca w postaci fontanny i jako fontanna, proszę sobie to wyobrazić, przyłącza się do finałowego kwartetu. Można uważać, że to lanie wody, ale publiczność Haydna przełknęła ten manewr bez mrugnięcia okiem.
Opery Haydna są dzisiaj rzadko wykonywane, ponieważ przyćmiła je popularność chwali pięty Mozarta. Przynajmniej pięć oper Haydna popadło w zapomnienie z innego powodu. Napisał je dla teatru marionetek. Dla niego było to dogodne, jego szef był właścicielem takiego teatru. Ale ile podobnych teatrzyków widzieli Państwo ostatnio? Lalkarze potrafiący obsługiwać marionetki są coraz trudniejsi do znalezienia. Choć jako aktorzy śpiewacy operowi bywają często drewniani, ale nie aż do tego stopnia. Oprócz tego większość kierowników teatrów wzbrania się dziś przed wystawianiem przedstawień lalkowych. Za dużo ludzi pociąga za sznurki. I tak gładko przechodzimy do prawdziwego giganta opery. Jego nazwisko padło wcześniej. Wolfgang Amadeusz Mozart. Ten, który pisał opery tak łatwo, jak my dziś listę zakupów. Tyle tylko, że brzmią one znacznie ładniej i są o wiele przyjemniejsze do słuchania. Ów genialny kompozytor próbował swoich sił w pisaniu oper seria, takich jak Idomeneo czy Lucio Silla, a także paru innych do tekstów Metastazja. Ale nikt już dzisiaj nie pamięta owych należących do wagi ciężkiej, pompatycznych dzieł. Wolimy raczej słuchać tych jego utworów, które są wesołe. Hrabia Firmian zapłacił Mozartowi sto trzydzieści gigliati za skomponowanie opery Lucio Silla. Znaczyłoby to więcej, gdybyśmy mieli jakieś pojęcie, ile taki jeden Gigliato byłby wart dzisiaj. Pewnie jednak niewiele. O burzliwych dziełach i dziejach Wolfganga Amadeusza Mozarta usłyszymy w następnym odcinku. Będzie się działo.